Czasami, kiedy oglądamy jakiś film lub serial, dużą uwagę zwracamy na samochody, które pojawiły się na ekranie wraz z głównymi bohaterami, dzielnie im towarzysząc. I to właśnie o nich będę dzisiaj mówił. Poznajcie auta, które dzięki magii ekranu stały się kultowymi. Bohaterem pierwszego odcinka jest auto, które doskonale zna każdy z nas i za którym, delikatnie mówiąc, większość osób nie przepada. Na dodatek jest nasze polskie, a dzięki wystąpieniu w serialu zyskało miano, jakie nosi do dziś dnia. Poznajcie klasycznego poloneza, zwanego inaczej Borewiczem. Przydomek Borewicz pochodzi od nazwiska głównego bohatera serialu 07 zgłoś się Sławomira Borewicza. Ten sympatyczny milicjant lub jak kto woli polski Kojak dysponował właśnie takim pojazdem. Serial powstał w latach 1976-1987, a łącznie wyemitowano 21 odcinków. Przez chwilę główny bohater poruszał się wprawdzie Fiatem 125P, ale niedługo potem zasiadł za sterami fabrycznie nowego Poloneza i to właśnie z tym autem jest najczęściej kojarzony. Premiera Poloneza miała miejsce w maju 1978 roku, natomiast egzemplarz, który wystąpił w serialu 07 zgłoś się, pochodzi z roku 1977 i jest to model z tzw. serii przedprodukcyjnej. Świadczyć o tym może m.in. fakt braku znaczka na tylnej klapie, takiego jak ten w Polonez 1500, a zamiast niego czarna, gładka zaślepka. Ten Polonez to rocznik 8.2 i poza tym, że jest kilka lat młodszy od swojego serialowego brata, ma inny kolor oraz plastikowe lusterko zamiast gustownego, chromowanego, takiego jak w serialu, to niczym znaczącym się od niego nie różni. Jest jeszcze coś. Pod koniec lat 70., kiedy ten samochód można było zobaczyć częściej w telewizji niż na przykład na ulicy, był on marzeniem milionów Polaków. No ale cóż, czasy zmieniły się, Polonezy pordzewiały, na szczęście takie perełki jak ta ocalały w superstanie. Zobaczmy więc, jak jeździło się porucznikowi Borewiczowi tym samochodem. Fotele tego auta, jeżeli chodzi o komfort, kojarzą mi się bardziej z jakąś starą kanapą, ewentualnie materacem, niż typowym siedziskiem samochodowym. Jednak pamiętajmy o tym, że jest to Polonez i ma on ponad 30 lat. Najciekawszym elementem wnętrza jest deska rozdzielcza, która w swojej środkowej części posiada zaślepkę. W miejscu tej zaślepki w samochodach Milicji Obywatelskiej montowany był słynny niebieski kogut. Podobnie w aucie Borewicza.
Poza tym, jak w każdym Polonezie, podsuwitka, która opadała, ale sprytni właściciele przytwierdzali ją do dachu za pomocą na przykład metalowych wkrętów. No i oczywiście boczki drzwiowe, wykonane z czegoś w rodzaju skaju, ale wyglądającego prawie jak skóra. Tyle w temacie wnętrza. Zobaczmy więc, jak się jeździ klasycznym Polonezem Borewiczem. Gałka zmiany biegów z napisem Grand Prix zapowiada mocne wrażenia, ale nie oszukujmy się. Ten samochód ma pod maską silnik o pojemności 1481 cm3 i zawrotną moc w okolicach 80 koni. Okej, zobaczmy. Proszę! Silnik swoim odgłosem kojarzy mi się z osobą opętaną przez demona. Coś jakby chciał powiedzieć: rozpędź mnie, rozpędź mnie. No niestety, rozpędzanie nie jest najmocniejszą stroną tego auta. Od 0 do 100 ten samochód rozpędza się w ciągu kilku milionów lat świetlnych, ale za to tworzy niepowtarzalny klimat zjazdy. Swoją drogą jestem ciekawy, w jaki sposób twórcom serialu 07 zgłoś się udało się zrealizować tak widowiskowe pościgi. Cóż, jak widać, magia kina działa. W tej całej historii najciekawsze i najfajniejsze jest to, że samochód, który z pozoru jest niedoceniany, ma mnóstwo wad, stał się prawdziwą motogwiazdą. Do dziś dnia wiele osób, kiedy słyszy hasło Borewicz, kojarzy je właśnie z tym samochodem, a nie z człowiekiem. I na tym właśnie polega prawdziwa magia ekranu. I jeszcze jedna rzecz. Jeżeli chcecie kupić taki samochód, pospieszcie się, ponieważ zostało ich coraz mniej. I pamiętajcie, w końcu jeździł nim sam porucznik Borewicz.
Dobry jesteś, ale ja wracam pociągiem.
Co teraz?
Nie wiem. Może zapali za chwilę. Wydaje mi się, że... Może nie na ssaniu, czy na...
No musi być na ssaniu.
Tak?